Sezon hulajnogowy dobiega końca, ale to jest idealny okres na serwisowanie i doposażenie naszych sprzętów. Dlatego przygotowałem dla Was listę kilkunastu ciekawych i praktycznych gadżetów do hulajnogi. Część z nich mam u siebie osobiście i będziemy zakładać je na tego oto Ultrona, a część pokażę Wam w ramach ciekawostki. Linki do wszystkich znajdziecie w opisie filmu, większość z nich prowadzi do AliExpress i teraz warto z nich skorzystać, bo mamy listopadowe promocje i kupony. Tak wygląda kierownica gołego Ultrona i porównamy ją z tym, gdy już założymy wszystkie gadżety. Po tym filmie pewnie zabraknie Wam miejsca na kierownicy, więc zaczynamy od najmniej ciekawego gadżetu, jakim jest poprzeczka dodająca więcej miejsca na inne akcesoria. Uchwyty mają zmienny rozstaw, a w zestawie dostajemy plastikowe zwężki, tak aby pasowała do możliwie jak największej ilości różnych modeli. Dostępne są w kilku kolorach i rozmiarach. A dalej w tym filmie zobaczycie, jak bardzo przydaje się ten gadżet. Większość hulajnóg ma niewystarczające oświetlenie. Budżetowa, ale dobra propozycja lampki mocowanej na kierownicy. Bardzo wygodny uchwyt, który będzie pasował do każdej kierownicy. Łatwo można odpiąć lampkę i używać jej jako zwykłą latarkę, czy też zabrać do domu i naładować kablem U S B. Ma wbudowaną baterię, która na maksymalnej mocy tysiąc dwieście lumenów będzie świecić do pięciu godzin. Ja mam model Smart, który automatycznie dostosowuje jasność, ale na aukcji możecie spokojnie brać model bez tego. Używam jej już od dłuższego czasu i jak za tą cenę naprawdę dobrze świeci i jestem z niej bardzo zadowolony. Teraz ciekawostka, której i tak nikt nie kupi, bo drogie i tak naprawdę nikt tego nie testował, ale za to pomysł fajny. Kierunkowskazy na ramieniu. Jeśli twoja hulajnoga nie ma kierunków albo są praktycznie niewidoczne, to te opaski śmiało je zastąpią. Sterowane są gestami, wystarczy energicznie machnąć łokciem, a te same się aktywują. Mocno świecą i są widoczne. Osoba z tyłu na pewno je zobaczy. Trzeba przyznać, ciekawe rozwiązanie. Crashpady to tanie, szczególnie na AliExpress gadżety dodające akcentu hulajnodze. Nie tylko zapewniają aspekt wizualny, ale też chronią hulajnogę przed zadrapaniem czy wykrzywieniem tarczy hamulcowej przy jakiejś wywrotce. Crashpady zamówiłem, ale niestety nie zdążyły przyjść przed nagraniem. Instaluje się je bardzo prosto. Odkręcamy śrubę przy kole, nakładamy crashpada i na niego nakręcamy nakrętkę. Dostępnych jest sporo modeli, wrzucę Wam link do jednego, a stamtąd możecie już szperać dalej. Uchwyt na telefon w hulajnodze to jest must have, chociażby po to, żeby ustawić sobie nawigację. Ja mam jeden z tych tańszych, ale stabilniejszych. W promocji to i za dwadzieścia pięć złotych można go dorwać. Ale jeśli będziecie się chcieli zdecydować na inny, to wybierajcie koniecznie, żeby był cały metalowy i miał solidne zapięcie. Ten takie ma, a do tego jest tani. Tylko pamiętajcie, żeby mieć case na telefon, żeby nic się nie zarysowało.
Amortyzator to jedna z niewielu rzeczy, którą możesz sam wymienić i od razu zobaczysz największą poprawę w komforcie jazdy. Oprócz mocy silników to zawieszenie odpowiada najbardziej za przyjemność i bardzo polecane są amortyzatory EXA, dostępne na AliExpress w wielu rozmiarach oraz twardościach. Posiadają regulowany redump, czyli to, jak szybko sprężyna będzie odbijała po kompresji. To już wyższa półka amortyzatora, za sztukę zapłacimy około dwieście pięćdziesiąt złotych, ale warto skorzystać z promocji jedenastego jedenastego i wyjdzie sporo taniej. Zdecydowanie polecam. To najlepsza część, jaką możecie wymienić i będziecie wdzięczni sami sobie, że się zdecydowaliście. Hulajnoga będzie płynęła, a nie jeździła. Jeśli będziecie chcieli, to będzie bardziej skoczna. Dobre zawieszenie w hulajnodze to podstawa. Najczęstszym powodem złapania gumy jest nieodpowiednie ciśnienie, szczególnie w dętkowych oponach. Dlatego zdecydowanie warto zainwestować w czujniki ciśnienia. Znajdziecie takie już od siedemdziesięciu złotych, ale warto chociaż dołożyć te dwadzieścia złotych więcej, żeby pochodziły dłużej. Link w opisie. W zestawie dostaniemy uchwyt z głowicą, kabelek U S B do ładowania oraz dwa czujniki wkręcane normalnie w wentyl. Pokazują również temperaturę. Oczywiście działają bezprzewodowo. Łatwy montaż, wygodne użytkowanie i jest to bardzo praktyczny gadżet. Warto zamówić, a zaoszczędzi Wam kilka dentek. A do tego pasowałaby elektryczna przenośna pompka. Miałem ich kilka. Najlepsza możliwa jest ta od Rega. Jest najlepsza, ale też i droga. Obecnie po dwieście pięćdziesiąt złotych. Spokojnie napompujecie też wszystkie koła w samochodzie. Ale jeśli szukacie czegoś w mniejszym budżecie, to podlinkuję Wam też tańszą od Baseusa. Ona również spełni swoje zadanie, ale będzie słabsza i wolniej pompowała. Lusterko. To akurat jest jedno z tańszych, ale zdaje egzamin. Warto, żeby było na dłuższym ramieniu, żebyś widział cokolwiek, a nie samego siebie. I koniecznie zamontuj jak najdalej, jak tylko się da. Ja zapłaciłem za nie niecałe dziewiętnaście złotych, więc dosyć tanio, a bezpieczniej i wygodniej się jeździ. Ciekawym gadżetem będzie plecak z wyświetlaczem. Divoom Pixo, pikselowy wyświetlacz zasilany powerbankiem, może wyświetlać dowolną animację. Łączy się z aplikacją w telefonie. Możesz wybrać gotowe obrazki i animacje albo stworzyć swoje. Takim sposobem możesz sprawić uśmiech osobie jadącej za tobą. Do tego będziesz bardzo widoczny na drodze. Na upartego możesz włączyć sobie na nim kierunkowskazy, ale będzie to dosyć niewygodne. A do tego jeszcze plecak, jak to plecak, możesz nosić w nim wiele rzeczy. Kilka lat temu na kanale testowałem już kilka produktów Divoom i wiem, że nie wyglądają, ale jakościowo są naprawdę dobre.
Torba na kierownicę. Tutaj chyba nic nie trzeba tłumaczyć. Ta jest uniwersalna, będzie pasowała dosłownie do każdej hulajnogi. Na rynku jest ogromny wybór, ale nie przepłacajcie, bo widziałem i takie za sto pięćdziesiąt złotych, ale to jest to samo co na AliExpress za pięć dych. Tylko przy wyborze zwracajcie uwagę na rozmiar. Polecam brać większe, na przykład pięciolitrowe, żeby chociaż zmieściły małą butelkę wody razem z innymi rzeczami. I warto wspomnieć też, że jest wodoodporna. I tak prezentuje się w pełni ubrany Ultron, teraz wygląda już zdecydowanie lepiej. Zresztą sami porównajcie, jak wyglądał bez tych wszystkich gadżetów. Jeszcze mało Wam gadżetów? To w opisie filmu zostawiam Wam linki do mojego pełnego ekwipunku. Kask szczękowy Leatt to akurat model budżetowy, ale już taki sensowny. Jestem z niego zadowolony. Na Allegro za około czterysta złotych. Jeśli możecie wydać więcej, to bierzcie już coś z systemem M I P S, ale to już trzeba się liczyć z minimum dziewięćset tysiąc złotych. Gogle sto procent Akuri dwa z wymiennymi szkiełkami, w dostępie w ogromie kolorów. Ochraniacze na kolana Leatt mega mi się podobają, czuję się w nich, jakbym był proriderem i mógł w stanie zrobić salto i piruet, zjeżdżając jedynie z krawężnika. Rękawiczki ochronne motocyklowe ze wzmocnieniami na kostkach. Pamiętajcie, że jak kupujecie sprzęt ochronny, to już wybierajcie taki z renomowanej firmy, a nie tanie Chińczyki. Na bezpieczeństwie nie powinno się oszczędzać. Mam nadzieję, że dobrałeś jakieś gadżety dla siebie, bo to już wszystkie, jakie na dzisiaj przygotowałem. Linki do nich znajdziesz w opisie filmu. Tymczasem ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!